Siema wariacie!
Siema!
Ekipa lany poniedziałek zrytej ekipy. Drodzy Państwo, jak się czujecie?
Słusznie.
<laughs> Zapowiada się luks. Tu główny strażak, kierowca.
Dobra, weź gdzieś to tego.
A co z tym zrobić? Po co to zakryć?
Zakryć tą wodą, no żeby ona z góry leżała, to się nie będzie tak wylewać.
Trochę otrąb.
Tak, nie będzie się wylewać.
Naprawdę.
No trochę może i tak, no.
Lasków nawieźć nieznanych i nagrywać ich wiadrami, to trochę by show był.
A jak? <laughs>
To
A tablicę jakby zakrył?
No to zakrywaj.
Weź przylep.
Siema widzowie, dzisiaj odcinek z lanego poniedziałku. Cała paka zalana wodą. Mam nadzieję, że coś fajnego ponagrywamy. Zobaczymy.
Siema widzowie.
Strażak Krzysiu, Aruś,
Jestem w gotowości.
Siema, siema.
Krychu. Ogień!
To co, zaczynać?
Patrol obywatelski. Nie, no, na razie jeszcze nie. Jak ktoś będzie. Jak ktoś będzie.
Dobra.
Patrol obywatelski. Zobaczymy, czy coś się uda śmiesznego dzisiaj ponagrywać. Myślę, że będzie luks.
Ale przygotowali się.
Atak. Przygotowanie.
Tylko żeby nie lali już tam wszystkich po kolei.
Co drugiego, co drugiego.
Ich nie, ich nie.
Nie ma wody! Nie ma... O kurwa! Pojebało cię! O kurwa!
Kurwa, że
Tu jest woda!
Zobacz, o! Zobacz! Zobacz! Cały bebek!
Czekaj, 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 czekaj!
Nie! No to i tak idziemy na pełni.
Nie, bo to żeby nie ten. Umyć, weź umyć ręce.
Polewaj ich. Mam brudną dupę?
Czekaj.
Nie cały wiatr, cały.
Czekaj, czekaj. Nagrywaj, nagrywaj.
Kurwa!
Dawaj, napełniaj jeszcze te.
Stoją jeszcze, kurwa.
Ja mówię, dawaj, po cichu, po cichu.
Nagrałeś to?
No tak. Dawajcie.
Ej, zostaw te wiadro tu, zostaw tu wiadro.
Zostaw wiadro, zostaw wiadro.
Ale się omknął.
Zostaw wiadro, zostaw wiadro.
Dobra, zbieramy.
Dobra, wsiadajcie na pakę wsiadajcie, oni...
Tylko ty!
Tylko schowajcie.
Jedź trochę ostrożniej!
Tylko wolno musisz jechać, bo...
Dobra, będę wolno.
Jedź ostrożnie, bo człowieku,
Pizza, kurwa, hamuje,
Dobra, tylko się schowajcie.
wiesz...
Żeby oni nie widzieli.
Tak ze 30 max.
Żeby oni was nie widzieli.
Sylwia to mi dojemy. Siema.
Siema.
Dzieciak, dzieciak.
Siemano. Siemano.
Siemka.
Slany poniedziałek!
Kurwica mi
No, ludzie nawet dziękują za to, że oblali. To jest ekipa.
Oj, tak.
No widzowie, zmieniamy taktykę. Basen nam nie wyszedł, bo się cały rozpadł. Folia niestety za słaba, trzeba by było solidną folię. Teraz mamy trzy beczki. Trzy beczki z wodą, jedna będzie pusta i jedna ląduje komuś na głowie. <laughs>
Zobacz.
Nie mogę takich rzeczy pokazywać, kurwa. <laughs> Czyste bańki. Dobra, trochę trzeba szybciej to zacząć wlewać.
To podolewaj je.
A ty śniadanie żeś jadł?
Podolewaj to.
Nie, ale to miała być woda, nie gnojowica.
<laughs> Dobra, tam ma być opór. <laughs>
Posranymi wiatrami, kurwa. Cóż, nie?
Głowa dół!
Trochę wolniej, trochę wolniej. Trochę wolniej. A też byli przygotowani. Trochę wolniej.
Można? Głowa dół! No ja! No ja!
Dawaj jeszcze Messiego! Messi jeszcze został.
Messi! Messi!
Ale nie mnie! Nie mnie!
Jeszcze masz, jeszcze weź bolej, bo gorąco.
Palę jeszcze raz!
Jadź! Dzięki!
Krychu mnie oblał zamiast... Ja nagrywam, a ty mnie.
Ej, weź!
No tu wojna. Są przygotowani, widzowie, są przygotowani. Mają małe armatki.
Zatrzym się, zatrzym się, zatrzym się, Tomek, zatrzym się!
My mamy większe. Zatrzym się koło nich.
Nie oblał, no!
Dobra, dawaj.
Ten jest! On jest suchy! On jest suchy!
Dawaj, leć. O kurde. Dawaj, leć.
Gdzie jest wiatrem?
Biegnij po wiadro.
Siemano! Kurde, nie no, ja muszę
Dobry. Śmigus dyngus!
Na niby taki.
Całe szczęście.
Nie doleciało.
Kurwa, nie doleciało, no. Kurwa, no i
Siemano. Nie, słabe z was polewacze.
kurwa, no i doleciało za chuj.
Ej, no mogliśmy tak nie wjeżdżać, no.
O wy! Ale głupia sobie.
Nagrane!
Refleks dobry był.
No.
Będzie jak zabić.
Kurwa.
No już teraz musisz wodę zagotować, no jakby nie było.
Teraz to ja was
Dobra, dobra.
Nie polewaj wodą. Nie polewaj!
Można oblać? O? Można czy nie?
Nie polewaj wodą.
Może?
Nie oblewaj.
No chcę, no dawaj. Mogę?
Dawaj.
O kurwa, ona ma karczera.
Nie.
Ej, twarda jest.
Wojna. Oni mają lepszą amunicję. Co? A co się stało?
Ej, przepraszam.
Ja chcę płakać we mnie.
Przepraszam, ej. Przepraszam, no nie widziałem.
Chodź tu, kurwa.
No nie widziałem, no. Sorry, ty, no sorry, ej, Arti. O ty,
Nie, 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 nie.
kurwa, ty, karczera mają.
Dobra, daj mi telefon. Dawaj ją, dawaj ją. Dawaj, dawaj, dawaj.
Powtórz.
Chodź,
Nie mogę, kurde. O kurde.
Trzymaj, dobra, ja bez samochodu.
Wojna! Nie mogę.
Kto ma mój telefon, ej?
Lepszy arsenał.
Kto ma mój telefon?
Ładuj za 5 złotych na dwa karczery. Dobry film będzie.
Odpalaj tego karczera, nie, bo to...
Jeździli wcześniej, siema.
Nie, tu po zarębach nikogo nie było.
Siemano, tak.
Dzięki.
Wrażenia.
Bardzo dobrze.
Oj. Nie no, nie oblewaj. Nie oblewaj, na sucho tylko, na sucho. Dawaj, dawaj, dawaj.
No podjeżdżaj tu bliżej, bliżej do nich.
Jeszcze nie. Podjeżdżaj tu w prawo, dawaj, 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 tego, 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 tego.
Stój, stój! Kurwa masło!
Ale wiadrami nie rzucaj.
No podejdźcie, kurwa no! Telefony nie pajek. O! Ciebie to znam, ej!
No nie, no ja ciebie też, to nie, to ciebie nie będziemy oblewać.
Kurwa, siema! Siema, masło! Siema!
Co?
Siema! Siema!
Nie no nie. Dawaj tego. Siema, wariacie!
Siema.
Siema!
A, dobra, masz,
Weź mi nabierz trochę! Jemu nie nabieraj!
Proszę,
Jemu nie nabieram! Nie, bo mnie obleje! Weź mi nabierz!
Dawaj tego!
Ja to mam telefony i kurwa.
To tylko nie na YouTube'a.
No na YouTube'a.
Ale ciężki skurwysyn. Ale cię... Otwieraj pan! Łap tu! Kurwa, ty, jaki ty ciężki jesteś! Ja nie dam rady!
Nie.
Nie, już dobra, nie! Wstawaj, wstawaj!
Młody przejął auto! Młody przejął auto!
Się wyrabia, ja
Co tu się dzieje? Ej, samochód jedzie, co jest?
Człowieku, no!
Samochód bez kierowcy.
Ja zapomniałem, że bieg przy ciebie wysiadłem. Dobra, dawaj, baginiak. Dawaj,
Kiedy to będzie stawione?
Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że może dzisiaj jeszcze. Dobra, lecimy, na razie. <laughs> Siemano.
Dobra, weź. A ryby przywiozłem ci. Tak. Co?
Tak.
No.
Fajne.
Co?
Tak.
No.
Oblał, ty, oblał.
Dobra.
Oblał.
Na sucho, na sucho, na sucho.
Syn oblał. Ja pierdolę.
Na sucho.
Rewanż, kurwa. Jak to, Krzysiu? Przepraszam. Przepraszam.
Ja to...
Przepraszam.
Nie przepraszaj, tylko nie rób tak więcej. Nowe buty, człowieku. Telefon oblany.
Przepraszam.
Nie, nic się nie stało, tylko nie rób tak więcej.
O, dawaj, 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 dawaj!
Dawaj.
Dawaj na sucho, na sucho.
Próbował przejścia.
Jedziemy gdzieś na szamę?